No jak jest, jeżeli mam operatora kamery, to wykorzystam ją i nagram 10. odcinek, już jubileuszowy odcinek o przedmiotach z PRL-u, tym razem coś dla pań. To jest Tremo. Tremo, taka szafka, która każda szanująca się pani na wsi, pani, wiesz, gospodyni, taka lepsza gospodyni, która, że tak powiem, wychodziła gdzieś z domu, to miała taką toaletkę jeszcze. No i oczywiście, że tak powiem, gdzieś tam w niedzielę przed kościołem mogła usiąść tutaj i sobie poprawić makijaż, chociaż makijaży kiedyś nie było, no w każdym razie mogła się ogolić i poperfumować przynajmniej. O, natomiast no, ewentualnie jakby się wybierała na bal, no to mogła jeszcze nastrój łapnąć. To o tym opowiem. To jest trochę popsute w tej chwili, ale to jest bardzo fajna rzecz, bardzo stara, jeszcze powiedziałbym przedwojenna. Jak się roztwierało, pozytywka nakręcana, grała melodię, a jednocześnie można było tutaj słuchać melodii i, wiesz, się kosmetykować. I oto to jest taka historia trochę tej pozytywki, tej kosmetyczki, takiej powiedziałby toaletki z pozytywką. To jest historia ciekawa, bo znalazłem ją w domu takiej naprawdę pięknej pani, która, jeszcze to zdziwiłem się, która chyba jako jedyna tutaj w okolicy przed wojną chodziła w biustonoszach. Przed wojną normalne takie wiejskie kobiety nie nosiły biustonoszy. Nie wiem, ewentualnie jakiś tam może własnoręcznie uszyty, a tym, bo czyściłem dom po niej, to, a pamiętam ją bardzo, była piękną, przystojną kobietą i miała biustonosze i te biustonosze sprzedałem dla grupy rekonstrukcyjnej. Taka pani z Warszawy kupiła, kilka razy u mnie kupowała stare sukienki i te biustonosze, więc może one były zniszczone, ale może na wzór przynajmniej, więc no nie wiem, w grupie rekonstrukcyjnej to biustonosz nie jest tak koniecznie potrzebny, myślę sobie, bo przecież jest pod spodem. No ale kupowała. No, nawet pamiętam, że ona, że wysyłałem na spółkę komandytową. Tu o mydłach to będzie oddzielnie, bo mam mydeł dużo. Tu przykładowo jest tylko Uroda i Bambino. Takie mydełka bardzo popularne. Bambino dla dzieci, Uroda to dla wszystkich. 7 kwiatów. 7 kwiatów. Ciekawe, jakie te kwiaty były.
Tutaj, do strzyżenia opowiadałem. To są maszynki do strzyżenia włosów, ale głównie dla mężczyzn. O tym już opowiadałem, jak lanie dostałem za popsucie takiej maszynki. Tu są brzytwy, jest duży, duży zestaw brzytew różnych. Niektóre brzytwy są wartościowe, zależy jakiej są firmy, ale te, które tu są, to już są takie przebrane. Ja pamiętam, jak się człowiek golił. Nagrałem odcinek nawet kiedyś o goleniu. Tu są brzytwy do golenia, ale wiesz, tu są różne perfumy, pędzle do golenia, perfumy. Perfumy, o to jest takie klasyka. Jak się nazywały te perfumy? Być może. No, po flakonie można było rozpoznać. Tam w innym miejscu mam jeszcze pani Walewska i flakon po pani Walewskiej. O, tu jest woda brzozowa, naturalna woda brzozowa. No nie do picia, ale niestety smakowała. <laughs> Smakowała, jest dużo filmów. To po goleniu trzeba było się tą wodą brzozową, można było sobie, że tak powiem, wydezynfekować skórę rany, które powstały podczas golenia. A podczas golenia kiedyś brzytwą czy taką golarką starą, to te rany powstawały często. A właśnie, a propos tego, rany powstawały często. Tu są zestawy do golenia, zestaw podróżny do golenia. To było tutaj żyletki, mydło do golenia, jakieś inne akcesoria, już nie będę wnikał dokładnie. Tutaj akurat mam też dwie, pokazywałem kiedyś, to tamta toaletka dla kobiet, a tu są toaletki dla mężczyzn. W niedzielę przed sumą gospodarz rozstawiał taką na stole i golił się w tym, tam w środku była golarka, pędzel. O, tu jest dużo tego. Żyletki i o, w ten sposób się ustawiało. Tutaj się golił. Żyletki były różnej jakości. O tym to już opowiadałem. Tak tylko wspomnę. Jeśli jestem przy tej toaletce i ta jest akurat podwyższona trochę. Normalnie one były niższe. Więc na kosmetykach to się za bardzo nie znam. Woda brzozowa to jest naturalna brzozowa do włosów. Tu jest napisane. A ta nie napisane do czego, więc pewnie do picia. Też taka jakaś podróba. Piękne, o popatrz, jakie piękne flakoniki.
Ruskie.
Ruskie. Duchy. O, tutaj też ruskie.
O, potrafisz przeczytać? Ja mam drugie okulary, musiałem założyć. To też ruskie. Także radziecki, wiesz, tak, technika w Związku Radzieckim była na wyższym poziomie, ale i, że tak powiem, i kobiety radzieckie też bardziej dbały o siebie niż obywatele płci męskiej. Jeszcze chwilę, teraz pójdziemy, pożegnam przy drugim lustrze. Na razie tutaj tyle. Ciąg dalszy opowiadań właśnie tych o kosmetykach. I tutaj przyszliśmy tylko dlatego, żeby głównie pokazać ten flakonik. To jest taki chyba zastrzeżony kształt, bo tylko pani Walewska była w takim flakonie. Nie pamiętam, jaki miała zapach. Jak pachniała pani Walewska, nie pamiętam, to Napoleon pamięta. Natomiast tu resztę to szampony, takie klasyczne szampony, najpopularniejsze wtedy. Szampon brzozowy, wodę brzozową można było pić, szampon nie. Nie dało się, bo bąble z nosa szły, jak się piło. To był w takich był ziołowy, szampon ziołowy emulsyjny. Szampon pokrzywowy. O pokrzywowych było często. Pokrzywa jest bardzo zdrowa na włosy. O, i wiesz, grzebienie oczywiście. Jak działa grzebień, to nie zademonstruję. Niestety, bo nie mam na czym. Ale przy okazji opowiem tylko dowcip. Może zaczekaj chwileczkę, ja przyniosę. O, jak jesteśmy przy tych, wiesz, takich akcesoriach kosmetycznych, to przy okazji pokażę, dostałem taki prezent ostatnio od swojego tego brata bliźniaka Wojtka. I wiesz, i myślę sobie, no ale numer, ale prezent. Dostałem nóż sprężynowy. I tak otwieram ten nóż, patrzę, a to jest grzebień. Sobie zażartował sobie ze mnie, ale w sumie przecież mam trochę brody. Bo włosów nie mam, ale mam trochę brody, więc nie obraziłem się na niego. I mam fajny, fajny gadżet. To taki oczywiście chiński. No bo kiedyś to ja się takim czesałem i takie grzebienie jeszcze, o, to były damskie grzebienie, a takie grzebienie były z rączką. Ja mam taki grzebień. Zrobię zdjęcie, to dołączę zdjęcie grzebienia. To mężczyźni nosili w tylnej kieszeni, tak żeby wystawał, żeby było wiedzieć, że on dba o siebie, fryzurę i w tylnej kieszeni dżinsów, z tylnej kieszeni dżinsów wystawał grzebień i siedziało lusterko jeszcze takie z klosem na przykład, albo z Winnetou. No, albo tutaj jak miał gdzieś tutaj lusterko i grzebień, to była podstawa, wiesz, takiego dobrego, porządnego kawalera, bo to było, opowiadam o tych czasach, czyli lata 70., początek lat 70., kiedy się włosy długie nosiło. Bardzo długie włosy, więc wiadomo, że musiał być i grzebień do tych włosów. No ale to się rozgadałem dzisiaj. Na dzisiaj tyle. Jeszcze raz pozdrawiam. Patrzcie, jakie piękne słoneczko jest na Podlasiu. Wprawdzie jest bardzo zimno, ale pogoda fajna i myślę, że dzisiaj woda będzie zimna, bo ogólnie to widziałem wczoraj w kabarecie, że morsy protestują, że klimat się ociepla i oni nie mają, i woda jest za ciepła do morsowania. Popatrz, może gdzie bociana zobaczymy. Nie widać, tutaj nie widać, ale ogólnie już są. Już znam dwóch ludzi, którzy widzieli bociany. Tam jest kaczka tylko na studni. O, chodź pokażemy tą kaczkę jeszcze. Z bliska. To jest wiosna, więc pokażemy ją teraz i pokażemy ją za 4 tygodnie jeszcze. I zobaczymy, ile się wykluło. O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć jajek. Nie ma, rzadko tak bywa, żeby wszyscy całe 100% się wykluło, ale nawet jeżeli 3 się wykluje z tego, to i tak będzie dobrze. O, tak, słychać ptaki, prawda? No, na Podlasiu jest pięknie. Dobra.